Witam i zapraszam na czytanie na drugą połowę stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Czytanie nie będzie rezonować z wszystkimi, jest to kolektywne czytanie dla każdego znaku zodiaku, dlatego weź tylko to, co z tobą i twoją sytuacją rezonuje. Resztę zostaw dla innych. Dla chętnych na czytanie prywatne serdecznie zapraszam do kontaktu. Jeśli podoba Ci się to, co robię i chcesz wesprzeć mnie i docenić moją pracę i czas, jaki w to wkładam, na końcu i w opisie filmiku znajdziesz linki, poprzez które możesz to uczynić. Skoro dziękuję i zapraszam na czytanie. Druga połowa stycznia dla bliźniaczków, Słońce, Księżyc i Ascendent. W tle czytania Skarb Smoka, ochrona przyszłości, dziedzictwa prawdziwych bogactw. Skarbcu smoka, klejnoty i drogocenne przedmioty rozrzucone są po ziemi, podczas gdy starożytne zwoje zapisane naukami mądrości leżą w zasięgu ręki. To bogata okazja i możesz napełnić swoją torbę skarbami, które najbardziej lubisz. Przyjmij podarunki, które ci zaoferowano i poświęć je dobrobytowi wszystkich, zaczynając od siebie. Ale uważaj, nie wszystko, co się świeci, jest złotem. Zbieraj drogocenne skarby, które będą wspierać twój rozwój duchowy i unikaj błyszczących przedmiotów pozbawionych prawdziwej wartości. Wiedz, że skarb nie należy do ciebie, należy do naszych wnuków. Jakie jest dziedzictwo, które chcesz zostawić na jutro? Jakie nasiona zasadzisz? Takie zbierzesz na starość, gdy będziesz zmęczony. Jakie nasiona zaowocują, gdy ciebie już nie będzie? Smok strzeże dziedzictwa przyszłości. Wszyscy, którzy przychodzą z pustymi rękami lub po to, by napełnić jego własne kieszenie złotem, leżą w zakurzonym stosie kości. Zostałeś dopuszczony do wejścia dzięki swojej uprzejmości, praktyce duchowej lub zwykle szczęściu. Rozważ także, że twoja teraźniejszość, ta chwila jest przyszłością dla smoka. Możesz być tym, na którego wszyscy czekaliśmy, więc nie wahaj się przyjąć tego, co zostało dla ciebie zarezerwowane od początku twojego istnienia. To jest czas, by być odważnym. Nie zwlekaj i nie myśl za dużo. Pamiętaj, by złożyć ofiarę dla smoka. By nie uwierzył, że jesteś jego obiadem, wystarczy prosta modlitwa. Dla wielu z was ten okres czasu będzie walką o swoje, lecz z rozwagą. Możecie stawiać czoło wielu wyzwaniom lub bronić swego stanowiska. Kluczem do sukcesu będzie tu cierpliwość i konsekwencja. Zamiast impulsywnie reagować, karty radzą, by podejść do sprawy metodycznie. Dla niektórych czas pracy i działania nad swoimi długoterminowymi celami. Jeśli walczysz, starasz się o coś dla ciebie ważnego, na przykład miejsce pracy, rozwój twojego projektu, stabilność finansową, karty pokazują, że sukces przyjdzie dzięki stałemu wysiłkowi i nieustępliwości. Jak również radzi karta w tle czytania, możesz odczuwać presję w pracy, relacjach czy codziennych zadaniach, ale twoja wytrwałość i wola walki sprawią, że poradzisz sobie z wszelkimi trudnościami. Dla niektórych może pojawić się sytuacja, w której będziesz musiał jasno określić swoje granice czy też oczekiwania, czy to w relacjach, w pracy lub w zwykłych codziennych obowiązków.
Bądź przy tym spokojny, ale stanowczy. Planuj swoje kroki i rób wszystko z rozwagą, nie poddawaj się presji. Nawet jeśli sytuacja wymaga od ciebie więcej wysiłku niż zwykle, masz siłę, by przetrwać i odnieść sukces. Zamiast szukać szybkich rozwiązań, koncentruj się wyłącznie na działaniach długoterminowych. Skup się na budowaniu trwałych rezultatów. Nie pozwól innym narzucić ci ich woli. Warto czasem powiedzieć nie i jasno zaznaczyć swoje potrzeby. Drogi bliźniaczku, życzę powodzenia, pozdrawiam i przysyłam dużo pozytywnej energii.